Centrum Wielokulturowe w Krakowie, którego operatorem jest Fundacja I B Polska, ma nową siedzibę. A gdzie? O tym opowie nam Pani Agnieszka. Dzień dobry, Pani Agnieszko.
Dzień dobry.
Powiedzmy proszę, gdzie macie nową siedzibę?
Centrum Wielokulturowe znajduje się na Zabłociu dwadzieścia w klastrze innowacji społecznych. Jest to piękna przestrzeń. Nie tylko Centrum Wielokulturowe się tu znajduje, ale również punkt informacyjny dla obcokrajowców w Krakowie, co jest bardzo istotne, gdyż można uzyskać tu konsultacje i inne porady prawne czy psychologiczne.
Przypomnijmy proszę Waszą podstawową działalność. Czym zajmujecie się na co dzień i z jakiej pomocy, bo wiemy, że głównie świadczycie pomoc, można tutaj skorzystać?
Mhm. Jako fundacja y, sta- przeciwdziałamy ogólnorozumianemu wykluczeniu, natomiast w Centrum Wielokulturowym w Krakowie staramy się integrować, y, pokazywać, że Kraków jest wielokulturowy, nastawiony właśnie na otwartość dla wszystkich i stąd tutaj odbywają się różne wydarzenia, wydarzenia łączące ludzi, ym, wydarzenia kulinarne związane z kulturą i też y, informujące właśnie w punktach inform- w punkcie informacyjnym na temat życia w Krakowie.
Mieliście bardzo dużo pracy w momencie, kiedy nowi mieszkańcy z Ukrainy chcieli się tutaj poczuć jak w domu. Powiedzmy proszę, czy dalej jeszcze przychodzą do Was, czy już się tak zadomowili, że raczej już są traktowani jako krakowianie?
Są traktowani oczywiście jako krakowianie, ale wciąż do nas przychodzą, właśnie dlatego otworzyliśmy też inne punkty Centrum Edukacji i Wsparcia, miejsce otwarte na osiedlu Górali dwadzieścia cztery. Tam właśnie i również tutaj w Centrum Wielokulturowym staramy się y, sprawiać, że poczują się jeszcze bardziej jak w domu.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
A Was zachęcam do odwiedzenia strony Otwarty Kraków, gdzie znajdziecie wszelkie informacje na temat właśnie tej wielokulturowej otwartości naszego miasta.